Wszystko wskazuje na to, że czterdziestym szóstym prezydentem U S A będzie Joe Biden. W tym filmie razem z Justyną Gotkowską i Jakubem Jakubowskim opowiemy o tym, jak może wyglądać polityka bezpieczeństwa oraz relacje amerykańsko-chińskie za nowej administracji Stanów Zjednoczonych. Strategicznym zagrożeniem dla U S A rządzonych przez Joe Bidena dalej pozostaną Chiny.
Eskalacja tych stosunków, które widzieliśmy w ostatnich latach za prezydentury Trumpa, ona będzie się, będzie kontynuować, będzie się toczyć dalej i rozwijać za Bidena. Oczywiście to nie jest tak, że będziemy mieli do czynienia z pełną kontynuacją. Są obszary, gdzie interesy Stanów są niezmienne i orientacja polityczna będzie raczej niezmienna. Natomiast są też miejsca, gdzie Biden na pewno dokona korekt, czasami głębokich korekt względem tego, co robił Trump. Nie zmienia to faktu, że kierunek polityki będzie nadal ten sam. Możemy mówić o zmianie taktyki i narzędzi, ale spowolnianie chińskiego wzrostu wojskowego, gospodarczego, technologicznego to będzie klucz.
Rywalizacja technologiczna z Chinami dla tej administracji będzie tak samo dużym wyzwaniem jak dla poprzedniej. Kluczową kwestią w tym zakresie będzie podejście partnerów Ameryki do chińskiej technologii, w tym przede wszystkim państw europejskich i Japonii. Administracja Donalda Trumpa podejmowała próby przekonania innych krajów do niekorzystania z usług chińskich firm, chociażby w kwestii pięć G.
Można powiedzieć trochę pyrrusowe zwycięstwo w sprawie pięć G. Trump zdołał przekonać Europę, żeby zaczęła o tym myśleć, ale zrobił to w takim stylu, że Europa wygląda na to, rzeczywiście ograniczy dostęp Huawei'a do kwestii pięć G, ale jednocześnie uruchomiło to dyskusję w Europie na temat tego, że być może Amerykanie są róż-, równie dużym zagrożeniem i dominacja amerykańskich koncernów jest równie dużym zagrożeniem. Przez styl, w jakim robił to Trump, bardzo agresywny, poprzez naciski, popchnęło to trochę Europę w stronę suwerenności technologicznej. Ale ta presja, myślę, że będzie kontynuowana. Te narzędzia, które Amerykanie znaleźli, próbując upolować Huawei, one okazały się jak na razie skuteczne i myślę, że to będzie ewidentnie przedmiotem rozmów czy też targów z Europą.
Administracja Joe Bidena w relacjach z Chinami będzie podkreślać także kwestie praw człowieka.
Prawa człowieka dla Trumpa i jego administracji nie były podstawą do realnych działań czy szerokich sankcji za cokolwiek. Mówię tutaj o kwestiach Xinjiangu i, i prześladowań, represji na mniejszościach etnicznych, kwestii likwidacji autonomii Hongkongu, która jednak w administracji Trumpa wybrzmiała bardzo lekko w stosunku do tego, co się stało. Mówię tu też o Tajwanie jako państwie demokratycznym, czy obszarze demokratycznym, które jest pod największą bezpośrednią presją dzisiaj Chin. No i należy się spodziewać, że to będą tematy, w których administracja Bidena będzie próbowała tworzyć te międzynarodowe koalicje, w tym międzynarodowe koalicje sankcyjne.
Kolejna kwestia, którą omówimy w tym odcinku, to polityka bezpieczeństwa.
W polityce bezpieczeństwa ta administracja będzie koncentrowała się na wzmacnianiu NATO i to będzie ją, to podejście do Sojuszu Północnoatlantyckiego jako forum dyskusji, koordynacji, konsultacji z sojusznikami będzie tym, co będzie ją różniło od wcześniejszej administracji Trumpa, która była skoncentrowana jednak na rozwijaniu bilateralnych relacji z priorytetowymi sojusznikami. Na wschodniej flance to, byli, to była Polska, takim ważnym sojusznikiem staje się, czy stawała się w ostatnim roku również Rumunia w regionie Morza, Morza Czarnego. Takim sojusznikiem na północnej flance była częściowo również Norwegia. I administracja Bidena wprowadzi tutaj zmiany, będzie starała się wzmocnić NATO, wzmocnić NATO od strony politycznej i wzmocnić NATO również od strony wojskowej.
Jednym z pytań pozostaje podejście nowego amerykańskiego rządu do obecności wojskowej w Europie.
Stany Zjednoczone nie wycofują się z, z Europy. Stany Zjednoczone zmieniają swoją obecność w Europie. Zmieniają swoją obecność z obecności stałej i przekształcają ją na, na obecność rotacyjną. Stała obecność wojskowa w Niemczech będzie zmniejszana, moim zdaniem również za administracji Bidena. Jednak administracja Bidena moim zdaniem utrzyma tą rotacyjną obecność, którą, z którą mamy w tej chwili do czynienia na wschodniej flance i którym hubem jest takim właśnie Polska. Nie powinna się ta obecność znacznie zmniejszyć, aczkolwiek również nie wyklucz, nie wykluczam redukcji, z tego względu, że administracja Bidena będzie miała do czynienia z trudną i coraz trudniejszą sytuacją wewnętrzną. Myślę, że będziemy mieć do czynienia z, być może z nieznaczną redukcją sił amerykańskich na wschodniej flance i z, z presją administracji Bidena na europejskich sojuszników, w szczególności na Niemcy, do wzmocnienia swojego zaangażowania na wschodniej flance. Wydaje mi się, że ta administracja będzie naciskała na budowę tak zwanego europejskiego filaru w NATO, czyli koncepcji właśnie większej obecności niemieckiej, być może również francuskiej i innych sojuszników europejskich tutaj właśnie na wschodniej flance, tak żeby wzmacni-, wzmacniać te amerykańskie siły, które są w regionie, W przypadku, gdyby Amerykanie zaangażowani w regionie Azji i Pacyfiku w jakimś kryzysie czy konflikcie z Chinami nie byli w stanie dosłać dodatkowych sił właśnie do naszego regionu. Będziemy mieć więc do czynienia z, ze wzmacnianiem NATO i politycznym, ze zwiększonymi politycznymi konsultacjami i z wzmacnianą presją ze strony tej administracji na Europejczyków, tak aby oni w większym stopniu zaczęli ze sobą współpracować, w większym stopniu zaangażowali się w regionie Morza Bałtyckiego i w regionie Morza Czarnomorskiego, w regionie Czarnomorskim.
Ten film zawierał fragmenty wypowiedzi Justyny Gotkowskiej i Jakuba Jakubowskiego. Pełna, ponad trzydziestominutowa wersja rozmowy, uzupełniona o wiele ważnych kwestii, w tym relacje z Niemcami, dostępna jest w formie podcastu. Link pozostawiamy w opisie. Wkrótce drugi odcinek serii o polityce zagranicznej, którą prawdopodobnie będzie prowadził Joe Biden. Aby otrzymać powiadomienie o kolejnym materiale, zachęcamy do subskrybowania tego kanału. Kolejne odcinki już wkrótce.